Jednostka Wojskowa Grom to chyba najbardziej znana polska jednostka specjalna. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o historii J W dwadzieścia trzy zero pięć. Jednostka Wojskowa Grom działa jako jednostka kontrterrorystyczna, której szczegółowa struktura organizacyjna jest niejawna. Zanim opowiem o historii jednostki, warto wspomnieć o sytuacji, która miała miejsce kilka miesięcy wcześniej. dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ówczesny premier Rzeczypospolitej Polskiej Tadeusz Mazowiecki spotkał się z delegacją amerykańskiego Kongresu Żydów, podczas którego Polska wyraziła zgodę na udzielenie pomocy Żydom emigrującym z Z S R R oraz zobowiązała się do bezpiecznego tranzytu na linii Warszawa-Wiedeń. Operacja ta nosiła kryptonim Most i była niebezpieczna ze względu na realne groźby arabskich organizacji terrorystycznych. Miało to miejsce jeszcze przed utworzeniem jednostki, dlatego też teza niektórych osób, iż nazwa Grom oznacza grupa realizacyjna operacji Most, jest po prostu błędna. Skrót Grom oznacza tak naprawdę grupa reagowania operacyjno-manewrowego, a sama jednostka utworzona została z kilku przyczyn. Głównym, ale nie jedynym powodem utworzenia tej jednostki było bezpośrednie zagrożenie terrorystyczne ze strony radykałów palestyńskich. trzydziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku terroryści z organizacji Akcji Rewolucyjnego Frontu Oporu, prawdopodobnie szyici wspierani przez Iran, ostrzelali i ciężko ranili w Bejrucie samochód wiozący polskiego atasze handlowego i jego żonę. Następnego dnia działające w Libanie organizacje terrorystyczne, a szczególnie islamska grupa Dżihad, oficjalnie zapowiedziały zamachy na polskie misje, dyplomatów oraz instytucje przebywające w Bejrucie. Kolejnym powodem utworzenia specjalnej grupy antyterrorystycznej była między innymi nieudana akcja policji w motelu George. Pokazała ona brak przygotowania państwa polskiego na tego typu sytuacje, szczególnie po otwarciu granic, co wiązało się ze znacznym wzrostem terroru kryminalnego i ułatwieniem dostępu do nielegalnej broni. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nie posiadało odpowiednich jednostek, które mogłyby zapewnić bezpieczeństwo obywatelom wewnątrz kraju, jak i poza jego granicami. Podpułkownik Sławomir Petelicki był szefem Wydziału Ochrony Placówek w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Został on wysłany do Bejrutu w celu zapewnienia ochrony polskiemu personelowi dyplomatycznemu. Po powrocie do kraju przedstawił on ówczesnemu ministrowi spraw wewnętrznych Krzysztofowi Kozłowskiemu plan założenia specjalnego oddziału odpowiedzialnego między innymi za uwalnianie polskich zakładników. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na mocy decyzji rządu Tadeusza Mazowieckiego powstała jednostka wojskowa Grom, a minister Krzysztof Kozłowski podpisał rozkaz, który zapoczątkował utworzenie wojskowej jednostki antyterrorystycznej.
Duży wpływ w początkowym etapie rozwoju jednostki miała akcja przeprowadzona latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, w której spory udział miał oficer polskiego wywiadu Gromosław Czempiński. Polegała ona na ewakuacji z zachodniego Iraku agentów C I A, którzy otrzymali dokumenty przedstawiające ich jako polskich pracowników budowlanych. Ta operacja znana jest pod kryptonimem Samum. Według słów Sławomira Petelickiego, akcja ta miała istotne znaczenie na osiągnięcie przez J W dwadzieścia trzy zero pięć stanu gotowości bojowej i była jednym z powodów podpisania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez George'a Busha tajnej dyrektywy o przeznaczeniu środków dla jednostki wojskowej Grom. Pierwszym dowódcą jednostki został wspomniany wcześniej podpułkownik Sławomir Petelicki, a nabór do niej organizowano z najbardziej prestiżowych jednostek. Wśród nich byli między innymi żołnierze z pierwszego Batalionu Szturmowego w Lublińcu, obecnie jednostki wojskowej Komandosów, szóstej Pomorskiej Brygady Desantowo-Szturmowej, obecnie szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej, płetwonurków bojowych Marynarki Wojennej, absolwentów Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych we Wrocławiu oraz policyjnych jednostek antyterrorystycznych. Przełomowym momentem dla jednostki był czerwiec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. To właśnie wtedy Sławomir Petelicki wyleciał wraz z dwunastoma osobami do Stanów Zjednoczonych, aby zebrać doświadczenie z zakresu planowania i przeprowadzenia operacji specjalnych. siedemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku żołnierze jednostki wojskowej Grom wylecieli na swoją pierwszą misję zagraniczną do Republiki Haiti. Operacja ta nosiła nazwę Uphold Democracy i to właśnie wtedy opinia publiczna dowiedziała się o istnieniu tej polskiej elitarnej jednostki. Głównym zadaniem jednostki wojskowej Grom była ochrona zagranicznych V I P-ów na terytorium Republiki Haiti. To zadanie jako jedyny kontyngent ze składu sił wielonarodowościowych otrzymali właśnie Polacy. Grom współpracował wtedy między innymi z amerykańskimi oddziałami Navy Seals oraz z Zielonymi Beretami. trzynastego grudnia pełnym sukcesem zakończyła się ta misja, a J W dwadzieścia trzy zero pięć pokazała się podczas jej trwania z jak najlepszej strony. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wraz z żołnierzami z brytyjskiej S A S uczestniczyli w ćwiczeniach w Bieszczadach. Honorowym gościem podczas tych ćwiczeń był Bronisław Czepczak-Górecki, który był cichociemnym zrzuconym do Polski w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku część żołnierzy stworzyła w byłej Jugosławii jednostkę, nazwaną Polską Specjalną Grupą Policyjną, a później Polską Grupę Specjalną. Ich zadania w ramach tak zwanych sił rozdzielająco-obserwacyjnych polegały na eskortowaniu ważnych osób i grup mniejszości narodowych, ochranianiu obiektów o znaczeniu strategicznym oraz interweniowaniu w sytuacjach kryzysowych. Podczas tej misji żołnierze Gromu zatrzymali zbrodniarza wojennego Sławka Dokmanowicza, znanego również jako rzeźnik z Wukowaru. Na Bałkany żołnierze J W dwadzieścia trzy zero pięć wracali również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i w dwa tysiące pierwszym roku.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Grom uczestniczył w największych w swojej historii ćwiczeniach o nazwie Elips Bravo. Wraz z polską jednostką brały w tych ćwiczeniach udział najlepiej wyszkolone jednostki amerykańskiego dowództwa operacji specjalnych. Będący pod wrażeniem możliwości zaprezentowanych podczas tych manewrów, premier Jerzy Buzek zwrócił na zasadniczość utworzenia w Polsce dowództwa sił specjalnych. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nastąpiło uroczyste odsłonięcie przez papieża Jana Pawła drugiego pomnika Armii Krajowej i Podziemia Państwa Polskiego. W ceremonii tej uczestniczył poczet sztandarowy jednostki wojskowej Grom, zaproszony przez kombatantów A K i Cichociemnych. pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jednostka została przeniesiona do struktur Ministerstwa Obrony Narodowej. Jednym z pierwszych zadań dla Grom po tragicznych wydarzeniach z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku był udział w misji w ramach sił sojuszniczych w Islamskim Państwie Afganistanu, Emiracie Bahrajnu, Republice Kirgijskiej, Kuwejcie i na wodach Oceanu Indyjskiego. W dwa tysiące drugim roku oddział wodny jednostki brał udział w operacjach specjalnych polegających na kontroli embarga nałożonego na Irak. Jedną z najbardziej niebezpiecznych i największych akcji bojowych żołnierzy J W dwadzieścia trzy zero pięć była operacja zdobycia terminalu naftowego K O T w irackim Umm Kasr. O tej akcji możecie przeczytać w książce siedemdziesiąt dwie godziny Andrzeja Kruczyńskiego, który jest weteranem jednostki wojskowej Grom i brał udział w tej operacji. W marcu dwa tysiące trzeciego roku Grom wziął udział w operacji Enduring Freedom, gdzie do ich zadań należała ochrona bazy, patrole i tajne operacje. Minister Obrony Narodowej Jerzy Szmajdziński wyróżnił jednostkę znakiem honorowym Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej za szczególne osiągnięcie w misjach pokojowych organizacji międzynarodowych realizowanych w dwa tysiące trzecim roku. Do największych sukcesów J W dwadzieścia trzy zero pięć w tamtym okresie należy wyłapywanie irackich zbrodniarzy i współpracowników Saddama Husajna, których Amerykanie umieścili w tak zwanej talii kart. Zadanie to było wyjątkowo trudne ze względu na ochronę i uzbrojenie, jaką posiadali ścigani, a także ich możliwość wtopienia się w tłum. Wyłapywanie poszczególnych figur było jednym z najważniejszych zadań sił koalicyjnych, a Polacy wyeliminowali około trzydziestu osób. W lutym dwa tysiące siódmego roku operatorzy jednostki wojskowej Grom ponownie powrócili do wykonywania zadań w Afganistanie. Swoją obecną nazwę, która brzmi Jednostka Wojskowa Grom imienia Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej, formacja przyjęła z dniem trzydziestego września dwa tysiące jedenastego roku na mocy decyzji Ministerstwa Obrony Narodowej. Jest to decyzja z osiemnastego marca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przeformowania jednostek organizacyjnych wojsk specjalnych i zmiana nazwy jest konsekwencją zmiany struktury organizacyjnej jednostki na bardziej elastyczną oraz wprowadzeniem ujednolicenia nazewnictwa w jednostkach podległych dowództwu wojsk specjalnych. dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące trzynastego roku podczas wykonywania zadania antyterrorystycznego śmiertelnie raniony został kapitan Krzysztof Woźniak. Co prawda akcja zakończyła się schwytaniem poszukiwanych osób, lecz był to pierwszy żołnierz polskich wojsk specjalnych, który zginął podczas operacji bojowej w Afganistanie.
Kapitan Krzysztof Woźniak pośmiertnie otrzymał awans na stopień majora. Od trzeciego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku J W Grom podlega pod dowództwo komponentu wojsk specjalnych, podporządkowane pod dowództwo generalne rodzajów sił zbrojnych. Ze względu na ciężkie i wymagające ćwiczenia, jakim poddawani są żołnierze jednostki wojskowej Grom, dochodzi do wypadków podczas manewrów i zadań. Jeden z najgłośniejszych wydarzył się dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku podczas wizyty na Westerplatte prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z królem Jordanii Abdullahem drugim. Jeden z operatorów został ranny, a drugi pomimo reanimacji i udzielonej mu pomocy zmarł. Mówiąc o jednostce wojskowej Grom, nie można zapomnieć o sekcji K dziewięć, której twórcą jest operator jednostki wojskowej Grom Krzysztof Puwalski. Psy te walczą u boku operatora, wykrywają materiały wybuchowe oraz są w stanie przetrwać w każdych warunkach terenowych i pogodowych. Wytyczne co do przyjęć i selekcji znajdziecie na stronie głównej jednostki Grom. Od początku istnienia jednostka wojskowa Grom zdobywała doświadczenie w misjach bojowych w różnych rejonach świata. Żołnierze jednostki są gotowi do prowadzenia działań specjalnych w każdych warunkach klimatycznych i geograficznych, do czego przygotowują się w trakcie szkoleń specjalistycznych zarówno w ostrym klimacie Skandynawii, jak również w tropikalnej dżungli Ameryki Południowej. Doświadczenia i wnioski z misji powodują, że system szkolenia jednostki jest nieustannie modyfikowany oraz dostosowywany do odpowiedzi na zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego i międzynarodowego. J W dwadzieścia trzy zero pięć to nasza elita i zarazem wizytówka międzynarodowa. Współpraca z najlepszymi zagranicznymi jednostkami specjalnymi tylko potwierdza, że możemy być dumni z operatorów tej jednostki.
To wszystko o jednostce wojskowej Grom. Pragnę gorąco podziękować osobom, bez których ten materiał nie mógłby powstać.
Byłem operatorom tej jednostki, czyli Andrzejowi Kruczyńskiemu oraz Krzysztofowi Puwalskiemu za możliwość publikacji zdjęć, Arkadiuszowi Dwulatkowi za wspaniałe ujęcia jednostki wojskowej Grom, a także Norbertowi Rudasiowi za świetny materiał filmowy, który mogłem wykorzystać w swojej produkcji.
Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, gdzie dowiecie się tematów przyszłych odcinków. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym materiale. Cześć!